Już od poniedziałku na terenie województwa pomorskiego rozpoczynają się ferie zimowe. Co prawda za oknem śniegu nie ma, a aura jest bardziej wczesnowiosenna niż zimowa, ale nie zmienia to jednak faktu, że w tym czasie na terenie naszego miasta dziać będzie się całkiem sporo.
Każda jednostka przygotowuje, ma swój temat, ma swój zakres tematyczny. Każdego dnia są przygotowane atrakcje, warsztaty, zajęcia dla dzieci w Kościerskim Domu Kultury w pierwszym tygodniu. To są zajęcia plastyczne i muzyczne z instruktorami Kościerskiego Domu Kultury. W drugim tygodniu natomiast w Centrum Kultury Kaszubskiej Strzelnica każdego dnia są warsztaty z innego tematu, między innymi warsztaty fotograficzne, kalambury z Markiem Lencem. Muzeum Ziemi Kościerskiej przygotowało lekcje muzealne w trzech tematach. Bardzo fajny temat lekcji muzealnych to Muzeum Bez Tajemnic, gdzie uczestnicy tych lekcji muzealnych będą mogli poznać takie zakamarki muzeum, które na co dzień nie są dostępne dla osób zwiedzających. Kosir, no to oczywiście lodowisko, tutaj 3 dni w tygodniu przed południem zajęcia na lodowisku, jazdy na łyżwach, gry w hokeja, 2 dni w tygodniu, to wtorek i środa, zajęcia sportowe w budynku przy ulicy Kamiennej 7. Biblioteka również przygotowała warsztaty dla najmłodszych. To w drugim tygodniu ferii warsztaty artystyczne, na których dzieci będą mogły przygotować upominki dla swoich babci i dziadków z okazji ich święta, ale ciekawostką jest też, są warsztaty, które będą dla rodziców. Pomóż dziecku zbudować swoją przyszłość. Te warsztaty odbędą się po południu. Kino Remus przygotowało ofertę filmową, filmy animowane, filmy familijne. Seanse będą odbywać się przed południem i po południu.
Specjalne oferty z myślą o tegorocznych feriach zimowych przedstawiły także kościerskie szkoły i przedszkola.
W szkołach lekcji nie będzie, bo są ferie, natomiast w każdej naszej szkole są ferie zimowe. Przedszkola oczywiście pracują, zapewniają opiekę dzieciom.
Na uwagę zasługuje fakt, że poza biletowanymi seansami w kinie Remus z wszystkich przygotowanych na ten okres atrakcji skorzystać będzie można nieodpłatnie. Życzymy dobrej i bezpiecznej zabawy.